Hej, witajcie! Ostatnio pewien instytut o jakże wdzięcznym skrócie CEBR przygotował raport dotyczący wielkości PKB dla państw na kilkanaście najbliższych lat, dokładnie do roku 2036. I można powiedzieć, że się postarali, bo zazwyczaj w takim raporcie bierze się pod uwagę kilkanaście, może kilkadziesiąt państw, a u nich w raporcie jest ponad 190 państw. Nas oczywiście najbardziej interesuje Polska, więc spojrzymy się, jakie to prognozy przygotowali dla Polski. Oczywiście należy to potraktować głównie jako taką ciekawostkę, rozrywkę, no bo raczej trudno dokładnie przewidzieć wartości PKB dla państwa na kilkanaście najbliższych lat. Ale myślę, że warto zobaczyć chociażby z tego powodu, żeby zobaczyć właśnie, jak postrzegają obecne szanse Polski i innych państw na rozwój. Ok, zatem najpierw sytuacja wyjściowa. Obecnie PKB Polski to około 596 miliardów dolarów w roku 2020 lub 655 w roku 2021. Są to dane z IMF-u i tutaj Polska zajmuje pozycję 23 na świecie. Jak to ma być za te 14 lat? PKB Polski ma wynieść około 1,5 biliona dolarów, więc ewidentnie widać wzrost. Do tego Polska ma zająć pozycję 21, więc porównując to do innych państw, jest lekka poprawa. Pytanie tylko, czy ta poprawa jest wystarczająco dobra. Tutaj może warto nadmienić zatem, że Polska od dekady mniej więcej próbuje wbić się do pierwszej dwudziestki najsilniejszych gospodarczo państw na świecie. No i według tego instytutu nie uda się to przez najbliższe kilkanaście lat nawet, chociaż będzie Polska wciąż bardzo blisko. Okej, to kogo Polska wyprzedzi, a może kto wyprzedzi Polskę w tym czasie? Według CEBR-u po pierwsze Polska ma wyprzedzić Iran. Według IMF-u PKB Iranu ostatnio bardzo mocno urosło, głównie dzięki wysokiej cenie waluty tego państwa. Jednak wartości dla Iranu są dosyć problematyczne i trochę kontrowersyjne, gdyż zupełnie inaczej prezentuje to Bank Światowy. Według Banku Światowego PKB Iranu to zaledwie 200 miliardów dolarów, więc różnice są tutaj naprawdę gigantyczne i bardzo rzadko się zdarzają takie spore rozbieżności. Więc tutaj też nie byłoby zaskoczeniem, gdyby za kilka miesięcy IMF opublikował dane, z których wynika, że jednak PKB Iranu jest znacznie niższe. Jeżeli nie w tym roku, to za rok albo za 2 lata, to jest bardzo prawdopodobne. W każdym razie mamy wyprzedzić Iran, do tego Tajwan oraz Szwajcarię, więc też przynajmniej kolejne bogate państwo z Europy mamy wyprzedzić. Niestety wciąż nie uda się wyprzedzić Polsce Holandii, ale przynajmniej trochę dystans uda się zmniejszyć. Spójrzmy właśnie na te kilka państw dosyć do Polski porównywalnych, jeżeli chodzi właśnie o Holandię i Turcję, a miejsce 20 ma zająć niespodziewanie trochę Wietnam. Ma tutaj rozwijać się tak szybko, że w tym czasie wyprzedzi Polskę. Później mamy właśnie nasz kraj i nieco niżej Polski ma znaleźć się Tajlandia. Tajlandia ma być bardzo blisko Polski, krążyć wokół Polski.
Ale ma nie wyprzedzić tego kraju przez najbliższe 14 lat. Z takich większych państw, do których Polska chciałaby się porównać, to z pewnością myślę o Hiszpanii. Jeżeli chodzi o PKB Hiszpanii, no to Polsce trochę uda się ten dystans zmniejszyć, no ale wciąż różnice będą wyraźne. PKB Hiszpanii ma wynieść prawie 2,6 biliona dolarów, czyli o ile obecnie Polska generuje około 47% PKB Hiszpanii, za te kilkanaście lat ma być to około 58%. Jest wzrost, pytanie, czy wzrost wystarczająco dobry. To wielkości PKB mamy za sobą. Na samo PKB nominalne to trochę mało, warto by też spojrzeć na PKB na mieszkańca per capita. Natomiast takich danych CEBR nie opublikował, no i też nie podał danych szacunkowej liczby ludności, więc tutaj spojrzałem się na prognozę liczby ludności według ONZ-u na te kilkanaście lat, żeby właśnie uzyskać PKB na mieszkańca. Więc najpierw ludność Polski. Ona ma skurczyć się do około 36 milionów ludzi, czyli mamy być w plecy około 2 miliony osób. Trochę sporo, no więc kiepski scenariusz, ale spodziewany już od dłuższego czasu, że ludność Polski będzie nadal spadać. Zatem przejdźmy właśnie do PKB per capita. Tutaj sytuacja wyjściowa, PKB na mieszkańca w Polsce wynosi około 15 700. Najbliżej jest tam obecnie do Węgier chociażby. Jak to ma być za te 14 lat? W Polsce ma to być około 41 700. Dosyć niezły wzrost, no ale oczywiście, żeby ten wzrost uznać za dobry bądź zły, trzeba go porównać do innych państw. No i cóż, Węgry mają nam trochę odejść, mając tę wartość na poziomie około 49 tysięcy. Co ciekawe też, według tego, gdyby to się sprawdziło, PKB na mieszkańca wyższe niż Polska osiągnęłaby Rumunia, gdzie miałoby to być ponad 53 tysiące. Tutaj więc spory awans Rumunii, trochę zaskakujący, no ale kto wie, jest to też możliwe. Na Litwie ma to być około 57 tysięcy, trochę bogatsze Czechy wciąż mają być trochę bogatsze, mając ten wynik prawie na poziomie 65 tysięcy. Tutaj gorzej wypada Rosja, chociaż ma mieć wzrost, no to ma osiągnąć wynik około 25 tysięcy na osobę. Więc tutaj ile nam brakuje do Hiszpanii? No cóż, nam wciąż trochę brakuje. W Hiszpanii ma to być około 56 300, więc na Polsce nie uda się pod tym względem też Hiszpanii wyprzedzić, ale już takie państwa jak Czechy czy Litwa mają to zrobić. Tak więc to wygląda w odniesieniu do Polski. Myślę, że jest to dla Polski umiarkowanie dobra prognoza. Mogłoby być trochę lepiej oczywiście, zwłaszcza biorąc pod uwagę te PKB na mieszkańca, które nam wskazuje, że państwa o podobnym rozwoju, o podobnym poziomie co Polska i też państwa z tej Europy Środkowo-Wschodniej mają tutaj urosnąć trochę szybciej, więc no, dlatego przede wszystkim uważam, że mogło być trochę lepiej. No też wiadomo, chcielibyśmy, żeby Polska weszła do tej pierwszej dwudziestki, a nie żeby ciągle była blisko. Zwłaszcza, że no też nie tylko Wietnam nam zagraża, ale też inne państwa. Oczywiście też według tego raportu miejsce pierwsze mają zająć Chiny, Mają stać się największą potęgą gospodarczą na świecie. Świetnie awansować mają też Indie, a do czołowej dziesiątki ma też wejść Indonezja. Tak więc te prognozy wyglądają. Jeszcze raz powtórzę to, spójrzmy na to tylko jako na ciekawostkę, bo no cóż, prognozy PKB na tak długą perspektywę czasu są mało realistyczne, małe szanse, że się spełnią, ale jakaś szansa zawsze jest. A tutaj, no tak jak mówię, warto na to spojrzeć chociażby z tego powodu, żeby zobaczyć, które kraje według różnych instytutów są wiarygodne i które kraje mają prawdopodobieństwo dalej szybkiego rozwoju, a które nie. Tutaj na przykład fatalnie wypadła Japonia, a tak jak wspomniałem, właśnie ten Wietnam czy Indonezja no naprawdę mają świetnie sobie poradzić w najbliższych latach. Jestem też bardzo ciekaw Waszej opinii, jak Wy oceniacie ten awans Polski, czy to jest świetny wynik, czy może właśnie niezbyt dobry, że oczekiwaliście trochę lepszego. Na dzisiaj to ode mnie wszystko, więc dzięki bardzo za uwagę. Pamiętajcie, aby zostawić kciuka w górę oraz suba i do zobaczenia już niedługo.